Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z serii Toca Life World. Poznajcie Chmurkę, moją nową bohaterkę. Dziewczynkę, która uwielbia podniebne podróże, ale tak naprawdę jest bardzo smutna, ponieważ po pierwsze brakuje jej przyjaciół, po drugie zwierzaka i odpowiedniego domku. To co? Czas, aby ją uszczęśliwić! Zacznijmy sobie zatem od zbudowania chmurkowego pokoiku, specjalnie dla niej. Myślę, że na ścianie musi się pojawić niebo, więc to jest idealna tapeta. Podłogę po prostu zrobimy sobie błękitną. Czas teraz na mebelki. Wszystko musi być niebieskie i idealne. To ma być pokój w chmurach, który będzie sprawiać wrażenie, że jesteśmy naprawdę, naprawdę wysoko w chmurach. Jak widzicie, łóżko już jest wybrane. Teraz dorzucam sobie małe dywaniki, które wyglądają naprawdę jak chmurki. I rozrzucam je po prostu wszędzie w pokoju, tak aby miało się wrażenie, że to są naprawdę chmury, które się tutaj unoszą. Zobaczcie, położyłam również tutaj takie miejsce dla zwierzaka, ponieważ planuję coś specjalnego. Czas teraz przystroić okno. Myślę, że tutaj najlepszy będzie kolor biały po prostu. Dwie zasłonki sobie złożymy, powiesimy je po bokach, a jedna będzie tutaj na samym środeczku. Czas teraz na oświetlenie. Ja widziałam coś idealnego, czyli neon w kształcie chmurki i te chmurki będą nam się pojawiać tutaj wszędzie. Zobaczcie, będą po prostu na ścianie. Z tej strony zrobimy sobie takie trzy chmureczki, z drugiej strony damy tylko jedną chmureczkę, bo planuję jeszcze dać tutaj jakieś obrazki i inne dodatki. Czas teraz na mebelki. Szafa. Czy znajdziemy jakąś niebieską szafę? Z tego co pamiętam, to powinna być tutaj taka szafka i jest jedna szafka i od razu damy sobie drugą szafeczkę, oczywiście błękitną. Chciałabym też dać jakieś biureczko, tutaj akurat wybiorę w kolorze białym taki stoliczek. Zanim ustawię na biurku jakiś sprzęt, to chciałabym tutaj jeszcze postawić coś takiego. Są to specjalne maszyny, które wyrzucają bąbelki. One może bardziej pasują do podwodnego świata, ale moim zdaniem to wygląda jak takie unoszące się powietrze. Dorzucam stoliczki nocne i tak się złożyło, że są przepiękne w kolorze błękitnym. Na tych stoliczkach chciałabym jeszcze dać jeszcze jedno oświetlenie, tylko że tym razem damy sobie takie lampki nocne. Wybierzmy coś w kolorze błękitnym. Z jednej strony damy taką lampeczkę, z drugiej strony, wiecie co? Chyba zrzucę sobie jedną tę chmurkę i damy jakąś półeczkę. Ostatnie rzeczy, oczywiście gwiazdeczki, no bo co innego pojawia się na niebie, jak właśnie nie Gwiazdki. Gwiazdki sobie rozwiesimy w ten sposób. No i na sam koniec coś, co ja uwielbiam. No i tutaj będzie pasować, czyli pomponiki. Tadam, tadam, tadam. Zatwierdzam, zapalam światełka i mamy to! Poczekajcie, została tylko jedna rzecz. Tutaj muszą się pojawić teraz serduszka. Mamy przepiękny, błękitny, chmurkowy pokoik. Teraz czas na chmurkowego przyjaciela. W tym celu wybieramy się do magazynów na spotkanie z przyjaciółką. Tadam, tadam! Słuchajcie, tutaj w magazynie jest pewien zwierzaczek. Ona nam go pokazuje tutaj na górze. Widzicie, jego twarz wygląda jak prawdziwa chmurka i od razu się śmieje, gdy bierzemy go na ręce. Ale to nie koniec. Teraz czas na kolejne zadanie. Zamykamy ten magazyn, a do ręki bierzemy karmę. Musimy iść po specjalnych śladach. Ślady, które idą w tę stronę. Puk, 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 puk. Musimy otworzyć teraz ten magazyn. O rany, ile tutaj jest dziwnych rzeczy. Ale ślady ewidentnie prowadzą tutaj w to miejsce. Najważniejsza rzecz. Jesteście gotowi? Kładziemy tutaj jedzonko. <gasps> Czary mary! I puf, pojawiło się kolejna urocza, przesłodka chmureczka. No zobaczcie na to, jak te zwierzaki są urocze. Zapraszam zatem do naszego domku. Oto nasza bohaterka, zakochana w nowych zwierzakach, które mają swoje miejsce. Zobaczcie tutaj, tej oto takiej słodkiej poduszeczce. Ale to chyba nie sprawiło, że ona czuje się szczęśliwa. Więc czeka nas mała chmurkowa wyprawa. Zobaczcie, który świat teraz wybieram. Przechodzimy jeszcze w bok. Szukamy specjalne miejsce, wesołe miasteczko. I to to, gdzie są chmurki. Dzień dobry, dzień dobry, witam w przespaniałym miejscu. Słuchajcie, chmurki i tęcze już od razu nam się rzucają w oczy. Pierwsza chmurka i tęcza w kształcie balonu już są z naszą bohaterką. Czas teraz na odpowiedni strój. Zobaczcie na te okulary. A, one pasują idealnie. Zatem je ze sobą zabieramy na pewno. Wymieniamy również tę opaskę. Zamiast tej niebieskiej damy taką opaskę, na której jest tęcza. Czy mamy coś tutaj jeszcze ciekawego? Oczywiście, że tak. Kolejny balonik tęczowy i tęczowy przyjaciel. Hej, kochany, zapraszam Cię do mnie do domu. Uuu, na pewno skorzystam. Maszyna, zobaczcie na to i to jaka fajna. Tutaj mamy kolejną chmurkę i chmurkowe jedzenie. No nie wierzę, zobaczcie na to. To są burgery, tylko że bułka jest naprawdę biała. A tutaj co tu się pojawiło? O, popcorn! Ej, możemy go sobie zabrać. I nasza mała bohaterka takim oto sposobem zyskała masę przyjaciół. Zobaczcie, kto tutaj przyszedł i przyniósł smakołyki i wspaniałe rzeczy. To teraz czas, aby stworzyć jakiś mini salonik. Coś, gdzie nasi przyjaciele będą mogli sobie siedzieć. Tylko czy my znajdziemy jakieś niebieskie rzeczy?
Potrzebujemy jakąś niebieską kanapę, albo najlepiej jakąś białą. Postawimy ją na samym środku. Dorzucimy sobie tutaj takie dwie pufy, dosłownie kilka mebelków. Pamiętajcie cały czas, że jesteśmy wysoko w chmurach, wysoko, wysoko, gdzieś, gdzie jest mnóstwo chmurek i mnóstwo podniebnego klimaciku. Ja tutaj położyłam już taki specjalny blat, przy nim postawię sobie trzy takie krzesełka. Na tym blacie na pewno będzie jakieś jedzonko i to przepyszne. Następnie czas jeszcze na jakieś obrazy, a postawmy na coś takiego fajnego. Oświetlenie. Ja tutaj powiesiłam taką gwiazdeczkę póki co, ale ja widziałam tutaj prawdziwą chmurę. Co prawda mega, mega szaloną, ale musicie ją zobaczyć. Prezentuje się w ten oto sposób. Zobaczcie na to. Chmurka co prawda z piorunami, ale ona, gdy się ją zaświeci, zmienia kolory i to jest naprawdę czadowe. Dorzucam jeszcze chmureczki na takiej girlandzie z jednej i z drugiej strony. Pokoik wygląda coraz, coraz piękniej. Możemy tutaj dać jeszcze taką taśmę błękitną. No i jedyna rzecz, która mi została, no to oczywiście jakiś dywanik. Z tej strony damy tęczę, bo ona zawsze się kojarzy nam z chmurkami, a na ziemi damy takie większe dywany w kolorze białym. Rozrzucimy je wszędzie tutaj dookoła. No i mamy to, zatwierdzam, tadam, tadam, zrobione! I nasi przyjaciele również się pojawili, a zobaczcie na chmurki. A to są tęczowe chmurki! Wyglądają po prostu przebosko. Jedzonko powinniśmy sobie odłożyć, o zobaczcie tutaj w ten sposób na tym blacie. Nasi przyjaciele mogą sobie usiąść, tutaj mamy jeszcze burgera, mamy jeszcze jeden balonik, który postawimy z tej strony. Ten nasz przyjaciel tutaj nie może się oprzeć i już chyba wziął sobie tę watę cukrową, ale czy my znajdziemy jeszcze tutaj jakieś fajne, takie błękitne albo białe jedzonko? Spójrzmy tylko, mamy tutaj jakieś napoje, a one mogą tutaj się pojawić w ten oto sposób. Damy tutaj jeszcze jakąś wodę. Tak się prezentuje moje podniebne królestwo. Dajcie znać, czy Wam się podoba. No i piszcie na dole w komentarzu kolejne wyzwanie, bo ten chmurkowy pokoik to było Wasze zadanie i Wasz pomysł. No i ja taki domek zbudowałam, a teraz czekam na kolejne zadania. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa!